No i witam wszystkich na nowym filmie. Dzisiaj z Deusem dwójeczką. Tak jak widzicie, no chwilę mnie nie było, bo kontuzja palca. Ale już trochę się zagoiło, to postanowiłem wyskoczyć. Nie przedłużam, zapraszam do oglądania. No i mam pierwszy dołeczek. Coś tu wyskoczyło. I będzie chyba sreberko. Pierwszy dołek. Pewno, że tak. Nie wiem, co to jeszcze za sreberko, ale jest coś fajnego. Oj, jeszcze spadło. Zobaczcie. Guterpen, nie wiem co to, 1776. Później postaram się zobaczyć, co to za monetka. No i dać jakieś lepsze zdjęcia. No ale fajnie, zaczynamy od sreberka. A zobaczymy, jak się skończy. No i tym razem mam kawałek krzyżyka. Szkoda, że nie cały, ale powiem wam, że bardzo głębokie sygnały trzeba kopać, a mnie z tym palcem nie jest to na rękę teraz. No ale co jak jest kolor, to trzeba kopnąć. No tym razem kawałek krzyżyka jest. No i tym razem mam jednego feninga. Ale jest bardzo mało sygnałów. Powiem wam, że z pół godziny przeszedłem, nic nie znalazłem. Te sreberko, ten kawałek krzyżyka, no i teraz tego feninga. No ale nie ma co grymasić, dobrze, że jeszcze coś wychodzi, także zabieram i lecę dalej. No i zobaczcie, tym razem 50 aluminiowa, ale nie powiem, bo zaświeciła się. O, no, wyostrzy to. Nie powiem, bo zaświeciła się, myślałem, że będzie sreberko, ale 1935. Fajnie. Fajnie, bo narzekałem, że nie ma sygnałów, a tu nagle się pojawiły, no. To bardzo cieszy. No i tym razem fening. Następny, posypało feningami. I jest jedyneczka. Jest jedyneczka, bardzo fajnie. 1924.
No i tym razem mam plombę z orzełkiem. No i zobaczcie, jak pięknie się świeci. No i będzie sreberko. O proszę, jak się ładnie odbiło. O, ale jakieś ciekawe. Znowu coś innego. Na pewno dam zdjęcie i opis. No ale pięknie. No i tym razem mam guziczek arsenowy. Trochę łamany, ale dobrze, że nie przeze mnie. Już kiedyś musiał być. Ale ładny kwiatuszek, no. No ale zobaczcie. Zaświeciło się na złotko. Od razu wyobraźnia się wkręciła, ale piękny guzik, no. Widać, że jest pozłacany, ale ile tego złocenia ma. Ale fajnie. Zobaczcie, jaki ładny. No i zobaczcie, kochani. Znowu coś się świeci. I chyba będzie następne sreberko. Jeszcze chyba delikatnie dziubłem. Ładnie się odbiło. No pewno, że tak. <laughs> Jest 48. część talara. Ale pięknie. <laughs> No i tak to wysypałem. No i coś tu jest. Co to będzie? <laughs> Następne sreberko. 1824. No ale pięknie, fajnie, no. Dzień sreberek. O, gdzie lecisz? No i tym razem mam coś takiego, nie wiem, co to za monetka. Tak wygląda. Jest to miedziuszek. Ale co to jest, to wam nie powiem. 1850 rocznik. Także pomału będę kończył. Jeszcze jak coś się trafi, to na pewno dogram. A jak nie, to widzimy się następnym razem.